Cześć wszystkim, z tej strony Malinka. W dzisiejszym odcinku będziemy otwierać 20 kapsułek, ale tym razem na koncie Mliteusza, który użyczył swojego konta, aby właśnie stworzyć odcinek i otworzyć dla niego kapsułki. Także trzymajcie kciuki i wygrywamy najlepiej złote naklejki.
Gib mir Balenciaga, ja. Balenciaga. Gib mir Balenciaga. Balenciaga.
Pierwsza naklejka, czas start. Trzymam kciuki jak najbardziej, żeby się opłaciło. Następna. Jest holo, także nie najgorzej. Kolejna. Na razie tak średnio. Teraz kandydaci. Ja trzymam bardzo mocno kciuki. Chcę, żeby mu się udało. Nawet różowy. Szkoda, że nie ta Tylo. Niech chłopak ma jakąś fajną wygraną. No, Tylo na pewno zachowa. Dawajcie, żeby była radość wygranej. Holo. Już dwie holo. Ale chcemy złotą. Holo. To jest trzecia. No nie najgorzej, aczkolwiek no dawajcie złotą. No dalej, dalej. Chcemy krzyczeć z radości. Była czerwona, kurde. No i Virtus, no. Kurczę. Tyle już tych złotych się naoglądałam, a... Kolejna próba, różowa przeleciała, a dla nas będzie złota. <laughs> Nie. Chyba już 10 otworzyłyśmy, także próbujemy dalej. Różowa, kurczę. Gdzieś mamy jakiegoś pecha w tym otwieraniu kapsułek. Chcę krzyczeć z radości, dalej. Nie takiej radości. <laughs> Dwie różowe przeleciały. Ajajaj. No mam pecha w tym otwieraniu kapsułek, chociaż no na początku się fajnie udało, dwie złote dropnęły. A teraz nic. No i tą naklejeczkę chciał. Także chociaż z tego będzie zadowolony.
No, ja! Ja! Kurde, chcemy się cieszyć, żeby nam wypadła ta czerwona. Cholerka. Różowa <laughs> chociaż. Trzy ostatnie. Jej. Znowu przeleciała czerwona. Dwie ostatnie. Dupa. Ostatnia próba. No i ma drugą, którą chciał. Ale niestety nie udało nam się dropnąć jakiejś lepszej. No trudno, no. Przykro mi bardzo, że się nie udało dropnąć złotej. Także może jakieś inne próby przyniosą nam lepszy drop. Także no Milteusz, wybacz, że nie ma złotej. Masz parę holo, chyba trzy. Masz dwie, które chciałeś. No i co? No trzymaj się ciepło. Pozdrawiam cię. I do następnego razu. Trzymajcie się.